Proste o równaniach dwa x minus trzy y równa się cztery i pięć x minus sześć y równa się siedem przecinają się w punkcie P. Stąd wynika. Słuchajcie, punkt P możemy wyliczyć za pomocą układu równań, albowiem podstawimy do tego układu równań nasze właśnie dwie proste, tutaj ta pierwsza, tutaj druga i wyliczymy sobie za pomocą tego x i y. <clears throat> Na samym starcie liczymy sobie x i zrobimy to taką metodą, że, że dodamy do siebie nasze równania i pozbędziemy się naszego y. Zatem, yy, moi drodzy, żeby pozbyć się y, musimy tutaj mieć na górze szóstkę y na plusie. Jak to dokonać? Oczywiście tutaj właśnie już widzicie, mnożymy razy minus dwa. Zatem, moi kochani, minus cztery x plus sześć y równa się minus osiem, pięć x minus sześć y równa się siedem. I teraz dodamy do siebie te dwa, te dwie proste i wychodzi nam x równe minus jeden. Super. Teraz podstawmy tego x pod jedno z równań. Powiedzmy sobie, no weźmy te drugie i podstawiamy. Oczywiście zmieniamy znak z racji, że mnożymy razy minus jeden <clears throat> i przerzucamy na drugą stronę tą minus piątkę. Zatem, moi kochani, minus sześć y równa się dwanaście i to rzecz jasna musimy podzielić przez minus sześć, żebyśmy otrzymali y samego. Zatem wychodzi nam y równe minus dwa. Zatem nasz punkt P to, proszę Państwa, x równe jeden i y równe minus dwa. Zatem odpowiedź D.